Aby obliczyć coś w arkuszu kalkulacyjnym, wpisujemy. Jeśli chcę obliczyć dziewięć razy sto pięćdziesiąt cztery, zaczynam od znaku równa się i wpisuję, wciskam Enter, pojawia się wynik. Dzielenie. Chcę tysiąc podzielić przez, znak dzielenia to jest ukośna kreska, jeden przecinek czterdzieści pięć. Pojawia się wynik. dwa do potęgi piątej chcę obliczyć. Piszę równa się dwa do potęgi, to jest taki daszek, klawisz z szóstką, pięć i pojawia się wynik. To są formuły z liczb. W formułach bardzo często występują adresy komórek. I tak, jeżeli chcę obliczyć, ile za, należy zapłacić za wszystkie gumki, wpisuję tutaj formułę z adresów. Mogę wpisać równa się, ilość gumek jest w komórce D dwa, więc mogę wpisać po prostu D dwa z klawiatury, razy cena jest w komórce E dwa, mogę wpisać E dwa. Po wciśnięciu klawisza Enter otrzymuję wynik. Jeżeli teraz dwukrotnie kliknę na tę komórkę, widzę zawartości których komórek zostały przez siebie wymnożone. I teraz już widzę tutaj wielkie D i wielkie E, a wcześniej wpisywałam małymi, ale w arkuszu kalkulacyjnym nie ma to znaczenia. Enter. Kolejny adres wpiszę w ten sposób, że napiszę równa się i po prostu kliknę jedną komórkę razy kliknę odpowiednią drugą, Enter. Oczywiście mogę, po pierwsze, jeżeli zmienię tutaj wartość i zdecyduję się na przykład na siedem gumek, a nie na pięć, jeżeli zatwierdzę klawiszem Enter tę zmianę, automatycznie wartość mi się przeliczy. Jest siedem przecinek czterdzieści pięć, po wciśnięciu klawisza Enter pojawiła się tu inna liczba. Oczywiście formułę z adresów mogę skopiować.
Kopiowanie jest możliwe dlatego, że adresy, są to adresy względne, zmieniają się podczas kopiowania. Będzie się zmieniał numer wiersza. Tu mamy D dwa E dwa, tu mamy D trzy razy E trzy, tu mamy analogicznie i tak dalej. Aby obliczyć sumę wszystkich wydatków, najlepiej posłużyć się funkcją suma. Równa się suma, otwieram nawias okrągły i mogę wpisać, że to jest F dwa, zakres komórek od F dwa, jest to zakres prostokątny, więc dwukropek wpisuję, a ta komórka ma adres F siedem, czyli wpisuję F siedem, wciskam klawisz Enter. Teraz mogę sprawdzić, jeszcze raz sobie tutaj kliknę. O, zaznaczył mi się zakres, z którego sumuję. A oczywiście zwykle w życiu robimy to prościej i wpisujemy równa się suma, otwieramy nawias i po prostu zaznaczamy zakres komórek myszą. Pojawił się ten sam zakres, będzie ten sam wynik. Teraz, jeżeli zdecyduję się na przykład na jednak na trzy gumki, to po wpisaniu trzy i wciśnięciu klawisza Enter zmieni mi się ta wartość i automatycznie przeliczy się suma. Wciskam klawisz Enter. Tu wynik uległ zmianie i suma również uległa zmianie. Powiedzmy teraz, że ja jednak nie decyduję się kupić wszystkiego z jakichś powodów, tylko chcę obliczyć sumę wybranych artykułów. W związku z tym wpisuję równa się suma, pomyliłam litery, równa się suma, otwieram nawias i powiedzmy, że decyduję się wyłącznie na ołówki, więc klikam stosowną komórkę, średnik, chcę zakupić jednak tylko ołówki, długopisy i kredki.
Więc wymieniam adresy tych trzech komórek albo klikam po prostu na te komórki i ich adresy oddzielam średnikami. Wciskam Enter i mam tutaj cenę tylko tych wybranych artykułów. A jeszcze jedną rzecz pokażę przy tej okazji. Gdyby ta kolumna była zbyt wąska, wszędzie pojawią się takie znaki hasze. Dlatego, że liczba wyświetlona, no, fragment liczby mógłby no, właściwie niesie wadliwą informację, bo nie, może nas zmylić. W związku z tym, jeżeli są takie znaki, znaczy, że to kolumna jest zbyt wąska, należy ją po prostu poszerzyć. Średnia. Mamy tutaj oceny z różnych przedmiotów, chcemy obliczyć średnią. W związku z tym wykorzystam funkcję średnia. Równa się średnia, otwieram nawias i najprościej zaznaczyć wszystkie komórki, ponieważ jest to prostokątny zakres. Adresy skrajnych komórek są oddzielone dwukropkiem. Mogę nie zamykać nawiasu, wcisnę Enter. No, mam tutaj nieco za dużą dokładność. Oto ten sam wynik z mniejszą dokładnością. Oczywiście mogę formułę skopiować poniżej. Nie przeszkadza tutaj w żaden sposób, że niektóre komórki są puste, są one zignorowane. Ale inaczej zrobimy. Trzeba pomniejszyć. Teraz chcę obliczyć średnią ocen ze sprawdzianów, które są zaznaczone tutaj czerwonym kolorem. W związku z tym klikam komórkę, oddzielam średnikiem i następna komórka. Wciskam klawisz Enter. No, mam tutaj taką dokładność dużą, ale to jest w sumie cztery przecinek trzydzieści trzy. Następna rzecz. Teraz trochę o adresach względnych i bezwzględnych. Jeżeli wpiszę tutaj równa się A jeden, wcisnę klawisz Enter, pojawi się po prostu taka sama zawartość jak w komórce A jeden. Skopiuję tę formułę poniżej I wszystkie imiona zostały obok tutaj powielone. Podobnie, jeżeli tutaj napiszę równa się A osiem, Enter i tym razem skopiuję tę formułę, ale w prawo. Dzieje się tak, dlatego że w formułach znajdują się adresy względne A osiem czy A jeden, to są wszystko, B pięć to są adresy względne. Oj, przepraszam, escape tutaj robię. Teraz zrobię to inaczej. Wpiszę równa się, zamiast A jeden wpiszę dolar A dolar jeden. Wcisnę klawisz Enter, jest dokładnie to samo co w tej komórce, ale jeżeli skopiuję poniżej, wszędzie będzie napis Ewa, ponieważ zawsze, jeśli to jest adres bezwzględny, czyli poprzedzony znakami dolara, e, zawsze wartość jest pobierana z tej wskazanej komórki i z żadnej innej. Więc wszędzie tutaj jest to samo. To samo oczywiście mogę zrobić tutaj. Piszę zamiast A osiem wpiszę dolar A dolar osiem i po skopiowaniu również będzie zawsze Ola, ponieważ w komórce A osiem oznaczonej dolar A dolar osiem zawsze, no, zawsze z tej komórki jest pobierana wartość. Mam tu liczbę, liczbę pomnożoną przez n, n aktualnie wynosi cztery. Tutaj mam liczbę i liczbę plus n. Zmierzam do tego, że jeżeli wartość liczby n zmienię, na przykład na trzy i zatwierdzę, automatycznie przelicza się tutaj wszystko. Otóż jak to zrobić? Piszę formułę równa się A dwa, jeżeli napiszę tak, równa się A dwa razy E jeden, wcisnę klawisz Enter i skopiuję formułę poniżej, to już widać, że nie jest dobrze, ponieważ adres podczas kopiowania się zmienił, a w komórce E dwa mam po prostu pusto. Tak samo w komórce E trzy również mam pusto. Jest to źle, w związku z tym to usuwam i muszę poprawić w ten sposób, że adres E jeden zablokuję, czyli przed E dolar i przed jeden również dolar.
Teraz po zatwierdzeniu mogę skopiować poniżej i już widać, że wartości są prawidłowe. Podobnie postępuję tutaj, równa się to razy zawartość tej komórki, ale muszę poprzedzić znakami dolara. Enter i teraz, gdy skopiuję w prawo, jest wszystko dobrze. Jeżeli zmienię na przykład cztery na pięć, wszystko ulegnie przeliczeniu.